Ustawy o samorządzie gminnym. Na wniosek burmistrza został dołączony porządek obrad, jak i również projekty uchwał, jakie mają być podjęte w realizacji drugiego punktu wyboru sekretarza obrad. Proponuję, aby sekretarzem dzisiejszych obrad była pani radna Irena Przyborek. Czy pani wyraża zgodę? Czy są inne propozycje? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do przegłosowania tej kandydatury. Kto z Państwa radnych jest za tym, aby pani Irena Przyborek została sekretarzem dzisiejszych obrad? Proszę o podniesienie ręki do góry. Pan burmistrz wnosi ewentualne poprawki, czy... Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałem wnieść do porządku obrad projekt uchwały. To by było w punkcie trzecim. I tak, zamieścilibyśmy jeszcze podpunkt D. Otóż w podpunkcie D przyjęlibyśmy uchwałę, projekt uchwały w sprawie powierzenia prowadzenia zadania własnego gminy Opoczno dotyczącego utrzymania czystości i porządku na drogach i placach gminnych.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję w kwestii porządku obrad. Bardzo proszę, pan radny Wiesław Turek.
Ja mam pytanie, tu pan sekretarz z boku jest, to od razu w marszu sobie ułoży w głowie. A czy możemy, jest to sesja nadzwyczajna zwołana tylko w danym temacie, czy możemy poszerzać porządek obrad?
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tak możemy za zgodą wnioskodawców sesji. Wnioskodawcą sesji jest pan burmistrz i myślę, że udzielił sobie zgody, także można. Reszta zależy od Rady.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. I proszę Państwa, jeszcze odnośnie jakby sesji, pośrednio to się tyczy i porządku obrad, zmiany w budżecie, szczególnie te, które dotyczą zadań inwestycyjnych, a to będzie głównie przedmiotem obrad dzisiejszej sesji, wywołują zrozumiałe emocje wśród radnych i prowokują do dyskusji.
Tym bardziej, że pewne inwestycje będą przesuwane, pewne skreślane, w to miejsce wejdą inne inwestycje. I mam pytania do pana przewodniczącego, do sekretarza, do przewodniczącego Komisji Budżetowej. Dlaczego nie odbyła się żadna komisja przed sesją? Tylko proszę nie odpowiadać, że nie było czasu, bo czas był. Dlaczego robocza dyskusja jest przenoszona dzisiaj na forum Rady? Dlaczego stawiacie w tak trudnej sytuacji Radę i burmistrza? Dlaczego pan, panie przewodniczący, nie ogarnia tego wszystkiego? Powinniśmy w trybie, ja wiem, że statut nasz, który jest ułomny, tu się zgadzam z panem sekretarzem i koniecznie trzeba go poprawić, nie ma zapisów w statucie, które wymuszają powołanie komisji, nawet budżetowej, bo w międzyczasie ustawa o finansach gmin się zmieniła i nie ma takiego wymogu. Ale w większości samorządów jest to tak realizowane, że przynajmniej branżowa komisja się wypowiada. Wtedy wszystkie pytania, wszystkie wątpliwości są rozwiewane i sesja ma jakiś merytoryczny przebieg i szybki.
Dziękuję bardzo. Czy pan sekretarz jest w stanie odnieść się do tych?
Powiedziałbym tak, że do tej pory nigdy nie praktykowano przy sesjach nadzwyczajnych zwoływania komisji, bowiem czas na zwołanie sesji przez przewodniczącego od chwili wpływu wniosku, czy to od burmistrza, czy od grupy radnych, to jest czas 7 dni maksymalnie, nie zawsze nawet jest aż tyle. Natomiast moim zdaniem Państwo radni, jak otrzymaliście materiały, czy otrzymacie materiały, w tym też przewodniczących komisji tematycznych, jeżeli dochodzicie do wniosku, że trzeba nadzwyczajnie przed sesją zwołać posiedzenie komisji, to ja myślę, że jest to w gestii przewodniczących komisji. I takich przeszkód nie ma. Oczywiście nie jest to rozpisane w statucie, tak w szczegółach, bo nigdy taki problem nie wypływał. Oczywiście zgadzam się tutaj z panem radnym, że w tej sytuacji cały ciężar dyskusji, wyjaśniania tych uchwał, tych projektów uchwał, które pan burmistrz proponuje, oczywiście spada na sesję. I tutaj
Tak samo materiały dostałem jak pozostali radni i ja uważam, że nie ma tu jakiegoś większego problemu. Każdy, kto chciał się z materiałami zapoznać, zapoznał się, a gdyby były jakiekolwiek problemy i gdyby były jakiekolwiek sygnały, no nie wiem, czy do mnie osobiście, czy do pani przewodniczącej komisji budżetowej, czy do No w jakikolwiek inny sposób, to nie było chyba przeszkód najmniejszych, żeby się spotkać. Ja przyznam szczerze, że no nie jest to jakąś tajemnicą, że my jako grupa radnych spotkaliśmy się. Nie było potrzeby zwoływać wszystkich radnych w naszym.
W sytuacjach nadzwyczajnych, a taką jest sesja nadzwyczajna, a więc odbiegamy troszeczkę od zasad ogólnie przyjętych i na zupełnie innych warunkach przyjmujemy. Nie były ujęte w budżecie, to jest problem bardzo ważny i jeżeli tylko jest taka możliwość, należy przedyskutować jak najbardziej taki problem i najszerzej. Natomiast, jak już powiedziałem na wstępie, sytuacja jest w miarę nadzwyczajna, a więc sesja jest nadzwyczajna i w takich przypadkach odbiegamy trochę od normalnego trybu i procedur. I chciałbym, żeby Państwo zwrócili na to uwagę. Dziękuję.
Przebudowę skrzyżowania Perzyńskiego z Biernackiego przy udziale oczywiście Urzędu Marszałkowskiego, czyli województwa łódzkiego. Urząd Marszałkowski, nie wiem, czy już podjął, czy podejmie lada moment w pierwszych dniach marca również podobną uchwałę, gdzie obliguje i tutaj do przekazania dotacji w wysokości 1 300 000. Po przeanalizowaniu kosztów stwierdzamy, że jest to 50% wartości zadania. Tam z naszej strony, jak Państwo później zauważycie, w kolejnych uchwałach jest założona kwota 1 400 000, a więc troszeczkę więcej, ale to na dodatkowe wydatki, więc zresztą to już wyjaśni może i Andrzej Stawczyński. Między innymi chyba aktualizację kosztorysu trzeba będzie przeprowadzić. Kolejne uchwały wiążą się oczywiście z tą uchwałą, czyli wprowadzeniem tego zadania, no wiadomo, rezygnacją z innych, ażeby można było zrealizować to. Także tyle co do tej pierwszej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję Pani Skarbnik. Otwieram dyskusję w tym punkcie.
Przyznam, że decyzja dotycząca budowy ronda to jest decyzją strategiczną. Strategiczną to znaczy dla mnie priorytetową, gdyż najważniejsze chyba jest bezpieczeństwo, a jeżeli mówimy o bezpieczeństwie, również mówimy o życiu ludzkim. To było najbardziej kolizyjne skrzyżowanie w mieście od lat, tam było bardzo, bardzo wiele zdarzeń drogowych. Posługuję się tutaj danymi nawet z policji, bo tam również zdobywałem wiedzę na ten temat. I proszę Państwa, naprawdę musimy rozwiązywać przede wszystkim chyba problemy dotyczące bezpieczeństwa, a Takim problemem było właśnie to skrzyżowanie, które generowało bardzo dużo wypadków. Poza tym, proszę Państwa, no jeżeli się pojawiają środki zewnętrzne, a więc dostajemy jakieś pieniądze, w tym wypadku z Urzędu Marszałkowskiego, należy z takich pieniędzy skorzystać. Ja zabiegałem o to parę miesięcy.
I to jest inwestycja moim zdaniem bardzo droga, bo na tą chwilę możemy sobie popatrzeć tutaj na to zdjęcie, które jest tutaj i to, co jest przed starostwem. Praktycznie to niewiele się zmieni. Jadąc niejednokrotnie praktycznie przez całą Polskę, widziałem bardzo dużo takich rozwiązań tych rond i moim zdaniem, bo tak, chodniki mamy, to jedynie będzie jakieś tam wejście kawałeczkiem w ten odcinek. No wiadomo, że tam kanalizacja, na pewno będzie jakaś tam przebudowa, ale to jest naprawdę ogromna kwota. To jest 2 miliony 600 000, no to nie wiem, no tu jest odcinek, można sobie popatrzeć, no nieduży. To ja bym powiedział tak, że no kilka wywrotek można przywieźć piachu i obłożyć jakimś tam kostką i to może też funkcjonować. I jeżeli wiadomo, że jest to rondo kolizyjne, ale myślę, że za mniejszą kwotę nie byłoby problemu, żeby to zrealizować. A dzisiaj wcześniej trzeba pomyśleć nad tym, dlaczego ta inwestycja jest taka droga. I chciałbym tutaj, no nie wiem, wypowiedź naczelnika, żeby wytłumaczył mi, co tam będzie przebudowywane.
No, dzięki staraniom pana burmistrza Kądzieli doszło do wspólnej realizacji tego zadania z Zarządem Dróg Wojewódzkich. Od początku zakładaliśmy, że inwestycja będzie współfinansowana 1 do 1 przez Zarząd Dróg Wojewódzkich. Dokumentację wykonaliśmy my, na wykonanie dokumentacji wyraził też zgodę Zarząd Dróg Wojewódzkich, ponieważ część tych działek, na których zlokalizowane jest rondo, była wówczas we własności gminy. Władaliśmy tymi działkami, jak sobie Państwo przypominacie, ulica Berzyńskiego była we władaniu gminy Opoczno, ulica Inowłocka to była droga wojewódzka. Dokonaliśmy w ubiegłym roku zamiany, więc podział został dokonany i możemy wejść w realizację już ostateczną budowy ronda. To, co mówi pan radny Wołkiewicz, no ja wiem, że może mu się tak wydawać, natomiast zakres realizacji inwestycji, ponieważ jest to rondo na drodze wojewódzkiej i musi być dostosowane do parametrów drogi wojewódzkiej, jest ogromny.
Więc nie mówimy tutaj o śladowej przebudowie. Może ja tam pokażę na tej realizacji inwestycji. To mamy pierścień ronda. Pierścień ronda o średnicy 40 metrów. Średnica wewnętrzna ronda to jest 18 metrów. Na tych 18 metrach tej średnicy wewnętrznej to będzie pas zieleni. Na tym pasie zieleni maszt słupa oświetleniowego trójramienny o wysokości 12,5 metrów. Średnica pierścienia najazdowego to jest 20 metrów. Szerokość tutaj na schemacie samej jezdni to jest 10 metrów. Do tego realizowane będą wyspy kanalizujące ruch. To rondo jest rondem dwupasowym, więc mamy dwa pasy ruchu i mamy również wszystkie wloty ulic. Mówimy to o wlotach od ulicy Perzyńskiego, od ulicy Biernackiego, ulicy Inowłockiej i od strony ulicy Kwiatowej są również wlotami dwupasowymi. Długość przebudowywanych jezdni to jest około 200 metrów, więc możemy powiedzieć, że to jest około 70 metrów od strony ulicy Inowłockiej, 70 metrów od strony ulicy Perzyńskiego, 30 metrów od strony znaczy Biernackiego, 30 metrów Perzyńskiego i od strony ulicy Kwiatowej również 30 metrów. Przebudowujemy również infrastrukturę podziemną, więc będziemy przebudowywać kanalizację deszczową. Generalnie to będzie nowa kanalizacja deszczowa, która będzie sprowadzona do ulicy Perzyńskiego. Przebudowane będzie sieć teletechniczna i sieć elektroenergetyczna. Zabudowane będzie 14 słupów oświetleniowych na wlotach. To są słupy.
Mamy w czasie inwestycję dotyczącą ulicy Kwiatowej, ulicy Kołomurnej i termomodernizacji Zespołu Szkół Samorządowych nr 3. Tam było zapisane 800 tysięcy. No wszyscy zdajemy sobie sprawę, że to 800 tysięcy i tak by było za mało. I tu uważamy, jeśli będą uruchomione już tutaj środki unijne i w ramach tego planu gospodarki niskoemisyjnej, myślę, że uda nam się zrealizować tego typu inwestycje. Również, że tak powiem, no przy okazji, nie przy okazji, ale w międzyczasie otrzymaliśmy informację z Łódzkiego Urzędu Wojewódzkiego o kwotach przyznanych na 2015 rok, jak również już taką ostateczną informację z Ministerstwa Finansów dotyczącą kwot subwencji i udziału w podatku dochodowym od osób fizycznych. To zostało uwzględnione już w tej wieloletniej prognozie finansowej, oczywiście w kolumnie dotyczącej 2015 roku. Główne takie zmiany to dotyczą zmian przedsięwzięć i tak jak już wspominałam, dwie inwestycje, a mianowicie przebudowa tej ulicy Kwiatowej i ulicy Kołomurnej zostały przesunięte na rok 2016 do realizacji.
No i tyle wyjaśnienia. Dziękuję.
Burmistrzu, Szanowni Państwo obecni na dzisiejszej sesji Rady Miasta.
Dziękuję Pani skarbnik.
Chciałabym się odnieść do zmiany w wykazie przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej Gminy Opoczno na lata 2015-2029, dział 1.3, punkt 1.321, dotyczący budowy dróg na osiedlu Ustronie, drugi etap, okres realizacji 2006-2018, łączne nakłady finansowe 2 523 522 zł. Po zmianie limit 2016 rok 800 tysięcy. Wcześniej zapisano 1 000 000 złotych. Otóż my, mieszkańcy osiedla Ustronie, po raz kolejny w naszym odczuciu zostaliśmy zmarginalizowani, zlekceważeni. Ostatnie inwestycje dotyczące budowy dróg na naszym osiedlu miały miejsce w 2010 roku, a więc dawno temu. Mamy rok 2015 i znów nie ma żadnej inwestycji skierowanej w naszą stronę, choćby najmniejszej. Ba, w wykazie czy bezpowrotnie. Drodzy Państwo, mamy XXI wiek i dziwi fakt, że w połowie drogi na osiedlu Ustronie to drogi gruntowe. Wstyd mi za to, drodzy Państwo. Wstyd jako radnej i jako mieszkance tego osiedla. Myślę, że drogi osiedlowe nie powinny być dziś towarem luksusowym, powinny być standardem. Wybaczą Państwo, jako społecznik nie mogę przejść nad tym tematem obojętnie. I tu cisną się po 20 latach oczekiwań słowa Andrzeja Kmicica. Sławetne słowa. Kończ waść, wstydu oszczędź. Jaki nasuwa się wniosek? Dokończmy wreszcie tę pilną i oczekiwaną przez mieszkańców inwestycję, choćby etapami. Nie ośmieszajmy się. A tak na marginesie powiem, że inni chcą, tak jak szanowny pan radny Łączek, remontować ulicę, a na moim osiedlu nie mamy co remontować. Ulic tam w połowie nie ma. Zapraszam Państwa na spacer w kaloszach. Pytanie tylko, ile jeszcze lat? Dziękuję za uwagę.
Odnośnie ulic na Ustroniu. Wartość tego zadania nie uległa zmniejszeniu. Była rozłożona na 3 lata i jest nadal rozłożona na 3 lata. Taka sama wartość. Zostało drobne przesunięcie to 200 tysięcy między 16 a 17 rokiem. Zazwyczaj to nie robimy tak, że powiedzmy na każdą ulicę ogłaszamy przetarg, tylko ogłaszamy to kompleksowo, wykonawca to realizuje, a płatności powiedzmy realizujemy stopniowo w kolejnych latach. Także to jest nieprawda, że zostało zabrane. Nie zostało zabrane.
Radny Krzysztof. Uważam, że właśnie inwestycji na teren wiejski jest bardzo mało, a wiemy, mamy XXI wiek. Głównym problemem są drogi. I tutaj myślę, że powinno być zawarte w tej wieloletniej prognozie finansowej jakieś zagwarantowanie na tak zwane te drogi dojazdowe. Jakiś taki wkład, że w momencie, kiedy jest możliwość uzyskania jakichś środków z województwa, to wtedy powiedzmy ten wkład własny jakiejś gminy jest i te drogi możemy w szybkim tempie realizować, bo wiadomo, że czasami takie środki się trafiają, jak to się mówi, nagle i na taką inwestycję można by jak pozyskać te środki. Idą na terenie wiejskim, a na miasto idą bardzo małe. Także tutaj, tak jak podkreślił pan Krzysztof, to jest właśnie taki stosunek 1 do 11. I myślę, że tutaj właśnie należałoby się bardziej przyjrzeć tym prognozom i trochę tak właśnie podzielić bardziej sprawiedliwie. Dziękuję.
Zinwentaryzować pewne obszary. Jeżeli na przykład pan radny Łączek mówi tutaj o obszarze Łączniku Żeromskiego i Spacerowa, więc zastanówmy się, jaka jest użyteczność publiczna tej ulicy. Ile tam ludzi przechodzi, no więc w tygodniu, czy każdego dnia, czy to są dziesiątki, czy są setki, a może tysiące. Więc mając takie dane, możemy już oprzeć się na nich i powiedzieć tak, warto to robić lub nie. Jeżeli radna Gabryś mówi w ten sposób, że na Ustroniu nie ma boiska, nie ma dróg. Przeanalizujmy to od tej strony. Jeżeli tam mieszka 2000 osób, a może 3, nie wiem, i faktycznie nie ma tam boiska, to proszę Państwa, no, priorytetem powinno być to, żeby takie boisko powstało.
Kto z Państwa radnych jest za podjęciem proponowanej uchwały? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Że teraz ta kwota jest 46 tysięcy. Właśnie miałam w tym punkcie pytanie, dlaczego 46, to znaczy co, że zwiększyła się w przetargu ta oferta podniesiono, czy za mało w planie zabezpieczono tą kwotę z 20 paru na 40?
Mogę odpowiedzieć, że troszkę została za mała ta kwota zabezpieczona w planie, ale to było wyliczone wcześniej. Troszeczkę i dzieciaków dochodzi, które musimy dowozić. To nie jest w wyniku przetargu, bo tutaj również zwracamy te koszty rodzicom. Jedynie, ale to nie ma tutaj żadnego przetargu, bo dowozimy też dzieciaki do Nowego Miasta.
Tutaj no nie naszym transportem, tylko tak przy okazji, gdzie zabierają właśnie dzieciaki od nas. No i to wszystko na terenie miasta te dzieciaki, jako zwrot głównie kosztów dowozu tych dzieciaków dla rodziców.
Pan pozwoli, że bezpośrednio się zwrócę do pani skarbnik. Upoważniliśmy burmistrza do zawarcia porozumienia. Dokonaliśmy przesunięć w naszym budżecie, żeby po stronie naszej to 1 300 000, 1 400 000 znalazło się w budżecie, żeby to porozumienie mogło być zawarte i żeby Urząd Marszałkowski mógł wyasygnować kwotę tą, którą poniesie, czyli to kolejne 1 300 000 złotych. I proszę mi powiedzieć, na jakiej podstawie my dokonujemy zmiany w budżecie polegającej na wprowadzeniu kwoty 1 300 000 z Urzędu Marszałkowskiego, skoro porozumienie, do którego żeśmy upoważnili burmistrza, jeszcze nie jest zawarte. Czy pani ma jakąś promesę na piśmie z Urzędu Marszałkowskiego? Czy to jest, na jakiej podstawie po prostu, pytam o stronę formalną, przed zawarciem porozumienia umieszczamy tą kwotę w naszym budżecie, kiedy nie ma jeszcze porozumienia i kiedy nie ma decyzji Sejmiku Wojewódzkiego w Łodzi o przeznaczeniu.